Tylko 16 reprezentacji pozostało w tym mundialu. Sprawa jest teraz prosta. Przegrywający żegna się z Mistrzostwami Świata.
Ale z tych, którzy pozostaną, zostanie wyłoniony mistrz globu. Myślę, że oni o tym wiedzą. Każdy mecz będzie miał dodatkową dramaturgię.
Ustawione już szyki obu zespołów i teraz pytanie, kto pierwszy popełni błąd? Dobre przesunięcie akcji. Jon Park. Don Lee. Bramkarz popisał się fantastyczną interwencją. Vilakazi. Buckley. Mokoena. Otrzymał ponownie piłkę. Świetnie odebrał piłkę. Park. Vilakazi. Dobrze pomyślał? Jest okazja. Kapitalnie! To piękna obrona. Początek meczu, mamy pierwszy rzut rożny. Zobaczymy, jak poradzą sobie z tym stałym fragmentem gry. I do przodu. Carnell. Morris. Szansa! Są nie do przejścia. Och, strata piłki, to była znakomita szansa. Park. Dontley. Sibaya. McCarthy. Efektowne to było. Można grać dalej. Tymczasem sędzia wstrzymuje tę akcję. Jest spalony.
Słuszna decyzja, ale zachodzę w głowę, jak sędzia mógł wychwycić tak minimalny spalony.
Dunkley. I kolejny zwód. Wciąż jest przy piłce. Wyczuł intencje rywala. Znakomicie spisuje się defensywa. McCarthy. Odzyskał tam piłkę. Jak to się zakończy? Czy starczy im sił, grają z takim zaangażowaniem? Gdzie są obrońcy? No jest od bramkarza. Sędzia pokazuje, że będzie rzut rożny. Pytanie, jak to wykorzystają? Wyjaśnia tą główką. I był spalony.
My mamy możliwość obserwacji spornych sytuacji na powtórkach. Sędzia podejmuje tę decyzję w ułamku sekundy, dlatego nie można mieć do niego pretensji.
Ależ zdążył w porę obrońca. Vilakazi. Daleko, ale celnie. Czy będzie okazja, ależ kapitalna interwencja bramkarza. Dunkley. Mokoena. Carnell. Buckley. Vilakazi. Dokładniej wiedział do kogo. Pienaar. Czy będzie dośrodkowywał? Piłka wybita i niebezpieczeństwo zażegnane. Znakomicie teraz! Buckley. Pole karne, groźnie. Dunkley. Dunkley. Czysto, bez faulu. Morris. Pierwsza połowa za nami. Bramek nie oglądaliśmy. I piłkarze udają się na zasłużony odpoczynek po pierwszych 45 minutach spotkania. Czy do tej pory mecz spełnia twoje oczekiwania? Pięknie, czysto odebrał. Dobrze to wymyślił. Odebrał piłkę obrońcy.
Cały zespół gra świetnie w obronie.
Nomvete. Agresywnie w środku pola. Pienaar. Morris. Uwaga, będzie groźnie.
A obrona gra dzisiaj twardo, ale niezwykle skutecznie. Brawo! Przeciwnicy nie mają łatwego życia.
Wyłuskał tę piłkę. Carnell. Vilakazi. Dobre podanie.
Popatrzył się, rozejrzał, do kogo zagra. Buckley. Zobaczmy, kto przechyli szalę zwycięstwa na swoją stronę. I jedni i drudzy atakują, grając z poświęceniem. I mamy out. Chun-Li. Chwila przerwy na wyrzut z autu. Zupełnie nie wiem, do kogo chciał zagrać tę piłkę. Sibaja. Od rzutu z autu. Young Park. Nieustępliwie tam, ale skutecznie obrońca. Donkli. Donkli. Zbyt wielu tam było obrońców, nie miał do kogo zagrać. Strata piłki. Pienaar. Mabizela. Karnel. Udanie między sobą. Do tej pory w tym spotkaniu nie padły bramki. Bardzo ważne są takie przejęcia w środku boiska. Ależ udane zagranie. Donkli. Sędzia pokazuje grać dalej. Park. Za wysoko, ale była okazja.
Na pewno to jest rozczarowanie. Prawie pewny gol, ale trzeba było szukać bramkarza. Tymczasem zrobił to w fatalny sposób.
Będziemy mieli zmianę. Zmusza przeciwników do wysiłku dzięki swoim umiejętnościom. Znakomicie broni. Sibaja. Odzyskują piłkę. Spalony? Nie. Słuszna decyzja. W ostatniej chwili to wejście. Karnel. Vilakazi. Zobaczmy, kto przechyli szalę zwycięstwa na swoją stronę i jedni i drudzy atakują, grając z poświęceniem. Nam Kim. Ledwo powstrzymali ten atak. Nam... Ach, co za bramka!
To jest jego pierwszy gol. Najlepsi napastnicy potrafią strzelać więcej niż jedną bramkę w meczu. Czy rzeczywiście to jest wielkiej klasy napastnik?
To już niemal końcówka meczu. Ważna bramka, która padła przed momentem. Oba zespoły zagęściły środek pola. Sibaja. Dobrze go dostrzegł. Jak widzimy, o 2 minuty dłużej potrwa ta połowa. Morris. Akcja środkiem.
Udanie przy bocznej linii. I będzie out dla rywali. Będzie zmiana w drużynie. Koniec meczu. Ach, rzucili się tutaj na siebie. Ściskają, ratują, publiczność też fetuje. Jest co! Po pięknej grze awansowali do ćwierćfinałów Mistrzostw Świata. Pokazali, że będą liczyli się w końcowej walce.
Awansowali do finałowej ósemki i możliwość zdobycia Mistrzostwa Świata staje się coraz bardziej realna. To piękna perspektywa.
Miło nam było gościć u Państwa w domu. Żegnają Państwa Włodzimierz Szaranowicz i Dariusz Szpakowski.